Jeżeli jeszcze nie trafiliście, to gorąco polecam kanał Zmywaka na YouTubie. Chłopak pokazuje piękno Wielkiej Brytanii, czyli kraju, jakim on jest teraz, a nie tak jak go widzi przeciętny Polak tutaj w kraju na miejscu, czyli kraju, jakim on był trzydzieści czterdzieści lat temu. A dzisiejszy odcinek był podwójnie dla mnie ciekawy, ponieważ mówił o relacjach Polaków z Brytyjkami, a właściwie o przyczynach braku tych relacji. Zresztą zobaczcie mały wycinek tutaj.
Pierwsze, ona nie po to wchodzi w związek, aby do końca życia wychowywać sobie małego chłopca. A Polak to nawet taki mocno po czterdziestce i mocno łysiejący, to nadal mały chłopiec. Wiecznie trzeba się nim zajmować i wiecznie trzeba zmieniać mu pieluchy. Ona wie, co mówi. Ona była kiedyś z Polakiem. I ten związek bardzo krótko trwał. Co to w ogóle za pytanie, co dzisiaj ugotowałaś? Co to w ogóle za pytanie, czy zamierzasz ogarnąć oborę, w którą zamieniłaś nasz pokój gościnny? Życie jest za krótkie, żeby planować domowe obiady. Jak jestem głodna, to zamawiam Domino pizzę albo McDonalda z dowozem do domu. A czasem dla odmiany dzwonię do lokalnej restauracji i pytam, czy dowożą do domu po dwudziestej. Natomiast pierze to Amanda wówczas, kiedy w szafie kończą się jej totalnie wszystkie ubrania. Albo pies ufajda jej ostatnie spodnie.
Tak, to już jest wszędzie. Przeciętna Brytyjka gardzi przeciętnym Brytyjczykiem, jak tylko podpisze z nim umowę, którą dla niepoznaki nazywamy małżeństwem. W tym momencie zmienia się z dwudziestotrzylatki w pięćdziesięciolatkę i nie ma już żadnego stanu pośredniego. Ma totalnie gdzieś jego doznania estetyczne, ma totalnie gdzieś, czy on chce coś zjeść, ma totalnie gdzieś, czy on nie ma ochoty żyć w jakimś tam chlewie. A jak mu się nie podoba, to może zacząć robić na trzy etaty. Dwa etaty, żeby utrzymać ją, dom i dziecko, plus ogarnąć wszystko w domu dookoła. I tak się dzieje, ponieważ wszędzie kobiety na zachodzie gardzą swoimi mężczyznami. A że przyjeżdża się jako imigrant z kraju, który jest postrzegany jako biedniejszy, no cóż, gardzą nami podwójnie.